W październiku 2020 roku zmarł Jan Żdaniec, mrągowski artysta malarz. Uprawiał malarstwo olejne i akwarele, a głównymi tematami jego prac były pejzaże i portrety. Interesował się także fotografią oraz filmem amatorskim. Pełnił funkcję kierownika kulturalno-oświatowego w Wojskowym Ośrodku Szkoleniowo-Kondycyjnym w Mrągowie. Zajmował się także dekorowaniem wystaw sklepowych, malarstwem ściennym i malarstwem na płótnie. W listopadzie 2020 roku zmarła Aniela Dobielska, współorganizatorka Festiwalu Kultury Kresowej i prezes Towarzystwa Miłośników Wilna i Ziemi Wileńskiej w Mrągowie. Aktywnie działała na rzecz Polaków na Kresach, zachęcała do pielęgnowania polskich zwyczajów i obrzędów kresowych. W 2009 roku Aniela Dobielska została uhonorowana statuetką Mrągowiusza za zaangażowanie w organizację Festiwalu Kultury Kresowej, kultywowanie polskich tradycji i promocję miasta w kraju i za granicą. W 2014 roku marszałek województwa warmińsko-mazurskiego odznaczył panią Anielę odznaką Zasłużony dla Warmii i Mazur. W ostatni dzień roku 2020 odszedł zasłużony mrągowianin Jan Zygmunt Rośleń. Pan Jan był wieloletnim prezesem mrągowskiego oddziału Stowarzyszenia Polskich Dzieci Wojny. Do samego końca aktywnie działał na rzecz seniorów. Przeżył II wojnę światową, a jego pasją od dzieciństwa było lotnictwo. Za młodu kształcił się w szkole lotniczej w Dęblinie. W Mrągowie przez lata kierował centralą nasienną. Był również radnym miejskim. Za swoją społeczną działalność otrzymał wiele odznaczeń i wyróżnień. W 2008 roku za szczególne zasługi dla Mrągowa otrzymał statuetkę Niezapominajki. W styczniu 2021 roku w wieku 100 lat zmarł Bolesław Redman, jeden z nielicznych mieszkających w Mrągowie czynnych uczestników II wojny światowej. Działał pod pseudonimem Kret i z powodzeniem zidentyfikował kilku agentów, o których informował polskie wojsko. Był aresztowany przez Niemców i skazany na śmierć. Dzięki zaangażowaniu matki, która ubłagała niemieckich oficerów, udało mu się przeżyć.
Na początku stycznia zmarł Tadeusz Jędrzejewski, dyrektor pierwszego liceum ogólnokształcącego w Mrągowie w latach 1966-1991. Był najdłużej urzędującym szefem placówki ze wszystkich kierujących nią od powstania w 1946 roku. To z jego inicjatywy 1 września 1968 roku liceum otrzymało imię Obrońców Westerplatte i Sztandar. W lutym 2021 roku odszedł Maciej Majak, wiceprezes Mrągowskiego Towarzystwa Regatowego CZOS. Pan Maciej w piękny sposób promował żeglarstwo, a w swojej pracy na rzecz stowarzyszenia dawał z siebie wszystko, co najlepsze. Szlachetny, prawy kolega i przyjaciel, wspominają członkowie z MTR CZOS. Maciej na zawsze pozostanie w naszej pamięci. W maju 2021 roku zmarł Kazimierz Urban, opiekun mrągowskiego zegara ratuszowego. Pan Kazimierz raz w tygodniu nakręcał korbą mechanizm powojennego czasomierza, by mieszkańcy i turyści mogli sprawdzić, jaka jest godzina. W październiku pożegnaliśmy Jędrzeja Chraplewskiego, emerytowanego żołnierza jednostki wojskowej w Mrągowie, aktywnego członka Mrągowskiego Towarzystwa Wędkarskiego, Stowarzyszenia Tradycji Wojska Polskiego, radnego Rady Powiatu Mrągowskiego pierwszej kadencji, a także byłego pracownika Urzędu Miejskiego. Miłośnik przyrody i zwierząt. W historii Mrągowa zapisze się jako organizator cennych inicjatyw i dobry głos w wielu ważnych sprawach.